Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj wypróbujemy sobie nową maseczkę, a raczej taką maskę, bo będziemy nakładać tą taką maskę, co to są takie nasączone jakby, nie wiem, papier, takie tworzywo i sobie to nałożymy, ale ta jest taka trochę inna, taka jest ciekawa, przynajmniej tak mi się wydaje, zobaczymy, czy tak jest rzeczywiście, bo to jest taka maska z szopem, szop pracz. Ta maska jest firmy The Creme Shop i ma w sobie glicerynę. I ja glicerynę bardzo lubię i mi gliceryna pasuje i mam tonik gliceryna i woda różana. I naprawdę lubię to. Według instrukcji ta maseczka wygląda tak jak ten szop. Jest tam na tym papierku narysowany ten szop, także bardzo mnie to intryguje. Ma ona w sobie kokosowy żel i powinna nam pobudzić skórę, ją bardzo odżywić i zregenerować właśnie na przykład, kiedy jesteśmy niewyspani, tacy nieciekawi, bo się nie wyspaliśmy, albo po imprezie taka ta skóra jest zmęczona, to właśnie szop powinien to naprawić. Ach, ci chłopsz! Dodatkowo można tą maseczkę włożyć do lodówki, żeby dawała taki odświeżający, chłodzący efekt. Ja nie włożyłam tego do lodówki wcześniej, ale są tutaj aż 3 takie maski, także pierwszą nałożę tak, a resztę włożę do lodówki, żeby się chłodziły na następne razy. Oczywiście, jeżeli mnie to nie uczuli w żaden sposób, bo jestem taka podekscytowana, ale zarazem trochę niepewna, bo to jest made in Korea. Ale to jest chyba ta bezpieczna Korea. Nigdy nie wiem, która jest która. Boże, jaka ja jestem. Kupiłam te maski w TK Maxie za 4,99 funta. Także zobaczymy. Chyba cena jest dobra za 3 takie maseczki. Także zaraz wypróbujemy i zobaczymy, czy one naprawdę są cokolwiek warte takie. Szopy! Pracze! Tu, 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 tu. Okej. Ma jakiś tam zapach delikatny, trochę mi alkoholem zaśmierdziało na początku, ale tak jak kiedyś chyba mówiłam, ja mam strasznie słaby węch i czasem mój węch nawet przekłamuje zapachy. Także jakoś to pachnie, ale bardzo delikatnie. Tak delikatnie, że mój węch nie jest w stanie powiedzieć, jak to pachnie.
Zobaczmy. Rzeczywiście jest coś nadrukowane. Oj, cieknie z tego. Zaraz, zaraz, cieknie. Bardzo nawilżone. Okej. Och. Och, moje włosy. Poczekajcie, poczekajcie. A, teraz. Zaraz zobaczymy. Z obydwu stron jest taki sam nadruk. Nie ma, że jest jedna strona prawa, druga lewa. O, takie naoczniki. Chyba nie mam sobie zasłaniać też oczu tym. A jak mam? Się boję. A co jak ten żel mi do oczu najdzie? Dziwne. Ojej. Ale ja nie wiem, jak to będzie w lodówce, to mi chyba całkiem zmrozi tą buzię. To samo w sobie jest już dosyć zimne. Czy tak robią szopy? Bardzo, bardzo mokra jestem teraz. Na buzi. No, maseczka jest naprawdę mocno nawilżona. Nie ma jakiegoś przytłaczającego zapachu, więc jest ok. Nie wiem, czy to naprawdę tak jest, żeby sobie oczy zamknąć i przyłożyć do powiek, ale nie będę ryzykować. Już i tak mi chyba trochę do oka coś tam weszło. Trochę się mi tu odkleja, tak jakby jest wielka, ale jakby za mała pod brodą. Zróbmy test, zobaczymy, czy mnie pies rozpozna. Edgar! Edgar, come here, come to mommy. Look at me. Here. Who is it? Who is it? Is it mommy? Yeah! Rozpoznaje. To dobrze. Byłoby niedobrze, jakby nie rozpoznawał. To chyba tak. Chyba nie mogę mówić w tym. Także trzymamy to 10-15 minut lub do wyschnięcia. No ja nie wiem, czy akurat to wyschnie. Jest naprawdę mokre. Także spróbujemy, potrzymamy 10-15 minut i wam powiem, czy to było fajne, czy to było niefajne. A pamiętacie ten filmik z internetu, jak ten szop tak przychodził i kradł psie jedzenie, tak i uciekał wtedy. Tak robił. To ja teraz jestem taki szop. Tylko taki zdeformowany. Taki nawet bardzo zdeformowany szop jestem.
No dobrze, nadszedł ten czas na ściągnięcie maski szopa pracza. Zobaczymy, co kryje się pod tą maską. Ahaha, to ja. Taki to szop. Teraz przejdźmy do analizy. Skóra jest jeszcze cały czas tym, co to było? Żel kokosowy. Jest cały czas jeszcze w tym żelu, ale jest, no, mokra jest. Nie wiem, czy widzicie, jak mokra ona jest jeszcze. Tak mokra. Także muszę poczekać jeszcze trochę, aż to się wszystko wchłonie i wtedy Wam powiem dokładną analizę i wyniki testu naszego szopa pracza. No to teraz już chyba naprawdę wyschło wszystko i mogę powiedzieć, że skóra jest nawilżona, lekko lepka, troszkę klejąca, ale może to się jeszcze wchłonie. Nie dostałam żadnego uczulenia, żadnej wysypki, nic mnie nie swędzi, więc zdecydowany plus. I ogólnie, nie wiem, czy tak mi się jednak wydaje, że skóra jest bardziej może taka rozświetlona. Być może rzeczywiście jakbym była bardziej jeszcze zmęczona po jakiejś imprezie, to byłoby widać większą różnicę, że jest taka zdrowsza, ale na pewno jest fajna, jest taka miła. Jest miła, muszę przyznać. Także na pewno jest to coś, co mogę polecić, bo taka fajna zabawa jest, że sobie tak naklejasz takiego zwierzaka i on traci swoją formę i urok i przez to jest zabawnie. I do tego jest tak, że skóra jest nawilżona i dobra. I były inne też zwierzaki z tej serii. Była tam zebra, pingwin i chyba coś jeszcze. Także włożę następnym razem te do lodówki i sobie przyłożę takie zimne. I może wypróbuję inne zwierzaki, to Wam wtedy też pokażę, bo mi się to bardzo podobało. Ogólnie TK Maxx teraz ma dużo różnego rodzaju maseczek różnych i mask takich właśnie do nakładania. Także chyba będę sobie kupować, bo jakoś ta forma bardzo mnie bawi. Bawi mnie forma mienia na twarzy rzeczy. A jeszcze bardziej mnie bawi, że wyglądam promiennie i tak niesamowicie wspaniale, także tak, maseczki polecam. Dobra zabawa, miła skóra, fajne, fajne, fajne. Kciuk w górę. Pies mnie też rozpoznał, więc jest dobrze. To do następnego razu i będę Wam mówiła następnym razem następne rzeczy. Ale jakie, kto wie? Pa!